Dzisiaj spotykamy się w przychodni zakładów Philip Morris Polska, gdzie Solidarność organizuje akcję krwiodawstwa połączoną wspólnie z akcją PR-ów, którzy zbierają słodycze, ażeby obdarować nimi na Mikołaja dzieci. Dlatego nie mogło nas tutaj braknąć. Tutaj w Nowej Hucie działamy wspólnie i razem z naszym środowiskiem hutniczym chcieliśmy się przyłączyć do tej akcji, oddać krew i przede wszystkim te skromne prezenty przekazać. Także dziękujemy wszystkim, którzy się przyczynili do tego, zawodnikom, trenerom, działaczom, kibicom, wszystkim tym, dzięki którym mogliśmy te prezenty przekazać. Teraz oddamy głos tutaj panu prezesowi akcji krwiodawczej Solidarności Zakładów Tytoniowych.
Korzystając z okazji, chciałbym Wam podziękować za zaangażowanie. No jest naprawdę miło i w imieniu swoim zarządu klubu chcieliśmy jeszcze raz złożyć podziękowania, jak również w imieniu podopiecznych Fundacji PR-ów. Mam nadzieję, że te prezenty w jakiś sposób spowodują, że pojawi się uśmiech na ich twarzach, będą na pewno nas pamiętać. Na pewno będą pamiętać o nas krwiodawcy, na pewno ludzie, którzy się tutaj dołączyli. No i nic nie pozostaje nic innego, jak życzyć Wam tego, żeby w dalszym ciągu brać udział w akcjach, które będą organizowane na terenie Krakowa i Nowej Huty. Jak również tutaj korzystając z okazji też życzyć Wam sukcesów, jeśli chodzi o nasz sport tutaj na terenie Nowej Huty, prawda? Dziękuję bardzo.
Dzięki.
No to na pewno jest to fajna sprawa, żeby wspomagać te dzieciaki poprzez dawanie im takich paczek. Na pewno jestem tutaj jako jedyny, ale reprezentuję całą naszą drużynę Hutnika. Mam nadzieję, że to jako taki dar, który przekażemy tym dzieciom, na pewno się im spodoba. My jako nowy Hutnik też budujemy się od początku i też chcieliśmy jakoś pokazać jako ten gest, który na pewno ucieszy te młode dzieciaki. No i na pewno życzę im wszystkiego dobrego w tej klinice oczywiście, tak, który na pewno im pomoże.
Czy ogólnie myślimy też, że tak naprawdę Hutnik, który rozwija się od nowa, potrzebuje wiele pomocy, ale nie będziemy też siedzieć z założonymi rękami. Oczekując tej pomocy, również pokazujemy, że pomagamy innym i dlatego uczestniczymy w tej akcji. Przypuszczam, że będziemy uczestniczyć też w wielu kolejnych innych, które będą się odbywać na terenie naszej dzielnicy.
Jako siatkarze też chcieliśmy pomóc dzieciom, złożyć tutaj zbiórkę słodyczy i oddać krew. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że możemy pomóc tutaj dzieciakom, ponieważ myślę, że jeżeli jesteśmy zawodnikami Hutnika, to działamy w takiej jakby wspólnocie hutniczej i działamy wszyscy razem.
Aquí tuve yo les oveyes años. Años. Ya, yo, lenguaje ya, ¿eh?